Siema, generalnie wymienię dzisiaj gniazdko takie w ścianie, bo jako że robiłem sobie ostatni upgrade studia swojego.
Klub w domu mam, nie?
Dolnąłem ledy, ledy tu, ledy tam. Fajna dwa tysiące piętnaście vibe. Może to trochę przestarzałe, ale pierdol się jak tak myśli. Pierdol się. Dla mnie się podoba, nie? No, jest zajebiście. To zobaczyłem, że obecnie to gniazdko trzyma się tak kurwa trochę na słowo honoru. Nie jest to dla mnie satysfakcjonujące, żeby w końcu kiedyś te przewody się przerwały i pierdolnęły na przykład, nie? Dobra, generalnie co z tym gniazdkiem jest? No, te słuchawki, nawet tutaj nic, nic żadnej muzyki nie słyszę. Co z tym, co z tym, co z tym gniazdkiem jest tak, że chcę je wymienić? No, teraz jest niby spoko. Widać, że to jest krzywo. Jak to wyłączę, to... O! Ja teraz to widać. Tutaj, jak się odłączy to wszystko, to kurwa trochę tak się od, od, odchyla tutaj, nie? Nie wiem, czy to widać. Ale co jest potrzebne do zmiany gniazdka, pewnie zapytają niektórzy z was. Uwaga! Potrzebna jest puszka, w której siedzi gniazdko i kable wszystkie. To się montuje w ścianę i z tego wychodzą yy, kable, nie? W środku wychodzą, nie? Mamy główny element gniazdka. To jest takie fajne. Tutaj to się wkręca generalnie właśnie w puszkę, bo to powinno wtedy być tak, nie? O! I to się tutaj zachodzi, nie? No ale jak puszka nie ma takich bocznych na przykład dynksów, są takie dwie śrubki, to powoduje, że te haki się rozpychają i one się osadzają tak w puszce, nie? Zajebista sprawa. Puszkę generalnie dostałem, dostałem z roboty, ale ja tego montować nie będę. Stara puszka jeszcze jest git. Mi tylko zależy tak naprawdę na wymianie głównego tego elementu. Mamy ramkę, osłonkę od polskiej firmy Simon, Szymon po polsku. Nie wiem, to kupiłem chyba za sześć złotych w Leroyu, ramkę za cztery, także zestaw dycha. Co się może jeszcze przydać? Jakieś śrubowkręty, tak, śrubowkręty. Multimetr, który pozwoli mi się nie, nie zabić. Poziomica, bo chciałbym, żeby to było równo. I dużo wiary w siebie. Oczywiście nie róbcie tego w domu, ja na to odpowiednie papiery. Nie to, to. Świadectwo kwalifikacyjne. Ja mogę takie rzeczy robić generalnie, bo jestem profesjonalistą. Zabieramy się do roboty. Nie przewidziałem generalnie, że jak odłączę tą wtyczkę, to mi komputer zgaśnie. I chyba padałoby też wyłączyć prąd, żeby mnie nie pierdolnęło, nie? Tak mi się wydaje. Kurwa, jakie tu ustawię kadry. Bardzo ważna rzecz. Jak sprawdzić, czy jest napięcie w gniazdku? Bierzecie takiego dynksa, ustawiacie go tutaj na ciągłość obwodu, bierzecie kijki i je wpychacie. Mówiłem, ustawiamy tutaj na trzysta wa- trzysta watów, <laughs> kurwa, trzysta volt, prąd przemienny, nie? Takie V z falami i trzysta. I żeby było, teraz jest zero, bo nie ma nic. Czarnego dynksa do fazy i czerwonego tutaj. Powinno być dwieście trzydzieści voltów plus minus tam chyba dziesięć procent. Skoro wiemy, że gniazdko działa, to przystępujemy do jego odkręcenia. Oczywiście najpierw trzeba wyłączyć korki, żeby nie było. Biorę tak. O, kurwa, to nie te. To. Dobra. Ja pierdolę, jakie gówno. Generalnie tak, te niebieskie kable to jest neutral, te czarne to jest faza. Więc faza jest w lewym gniazdku. No i co? Czemu tu uziemienia kurwa nie ma? Więc generalnie tak, wy, ten, ten niebieski to jest neutral, tutaj czarny jest faza, więc wykręcamy najpierw fazę.
Dobra. Teraz jeszcze te. Kurwa, uziemienie powinno być, czemu go nie ma, nie wiem, ja pierdolę. Dobra. No i to jest stary moduł tego gniazdka. Jest, kurwa, uziemienie schowane, ja pierdolę, ktoś tego nie podpiął. Kurwa, co za debil. Teraz bierzemy drugie gniazdko. I tym się teraz będziemy bawić. Po tym napisie tutaj sądzę, że tutaj jest góra. Więc ustawimy gniazdko tak. Z tyłu na tym gniazdku są takie E O. Tutaj na górze i tutaj na dole są wejścia na uziemienie, więc tu się podpina żółto-zielony. No i tutaj są po dwa wejścia na ten, na, na fazę i po dwa wejścia na neutral, nie? Tak naprawdę w które to nie ma znaczenia, ale chyba jest ustalone tak, że po lewej stronie się fazę wpina, więc tak zrobimy, bo my tutaj nie odpierdalamy maniany, tylko u siebie kurwa robimy, tak? Dobra, więc tak jak powiedziałem, uziemienie wpinam tutaj, tu i tu. O tak pokażę, nie? Tutaj wpinam, bo są z tyłu te dwie właśnie wejścia. Nie wiem, czy było widać, chuj mnie to obchodzi, ja chcę już to skończyć. I przykręcam. Do oporu i troszeczkę. Dobra, dalej. Neutral, nie? Mam tutaj dwa kable, więc tak, to tutaj i to tutaj. Tak, dopycham je do końca, żeby tutaj do samej izolacji, żeby to było. I dokręcam. Trzyma się, trzyma się. Dobrze. I teraz faza. A pierdolę wyskoczył. Kurwa! Nie chce mi się kurwa więcej izolacji z tego ściągać. Ja dole, no. Dobra, generalnie padła mi kamerka. Dosłownie mi jednęła, ale jestem na etapie podpinania neutrala. I tak, to tutaj, to tutaj, do oporu i trochę dokręcić. Kurwa! Nie chce mi się kurwa bardziej tej izolacji ściągać, no ja pierdolę, no. Chyba trzeba będzie, kurwa! Dobra, generalnie nożyczkami tak dookoła poleciałem i trochę zdjąłem tej izolacji. Muszę już skończyć, bo zaraz mi się lodówka rozmrozi, ja pierdolę. Tutaj to, tutaj to. Nie no kurwa! I wpinam fazę, kurwa, zobaczymy, czy to będzie działać. Faza siedzi. Kurwa, nie siedzi, ja pierdolę. Dobra, kurwa, zobaczymy, czy to w ogóle działa. Ja pierdolę, kurwa. Zmienny prąd, trzysta woltów. Jest prąd. Kurwa, zajebiście. Zobaczmy, czy to działa. O kurwa. Będzie działać chyba, nie? I teraz zero, zajebiście. Nie wiem, czemu tam się nie chce to do końca wpiąć, ale jak to będzie i tak wisiało w tym, to się to będzie dopychać. Gdzie jest moja poziomica? Trzeba to jakoś kreatywnie tam poupychać, porozchylać trzeba te haczyki. Dobra, zajebiście, jeszcze sprawdźmy poziom. O kurwa, ale krzywizna. A nie, w sumie nie jest źle. Zajebiście, ja pier... Co dalej? Ostatnia rzecz, już najprostsza. Proszę bardzo. I dokręcamy. Kurwa, nie, czekaj. To najpierw trzeba. Najpierw trzeba tak. I teraz. O, śrubka. Kurwa. Nie wiem, czemu w ogóle robiłem to pod latarką. Światło w tym pokoju i gniazdka są na innej fazie, kurwa. Więc robiłem to pod latarką jak debil. Pewnie na tych nagraniach nic nie widać. Dobra, ale jest konkret. Trzeba sprawdzić teraz. Pierdolę, włączam te korki, zobaczymy jak będzie. Dobra. I proszę bardzo. Włączę to. Ja pierdolę, jestem kozakiem. Kur...
Nigdy więcej tego nie robię. Można się podłączać, ale tą listwę wymieniam kurwa na taką listwę. osiem kontaktów, tutaj nawet jakieś U S B są. Ale dlaczego taką wziąłem? Otóż ona ma jakiś tam pro, surge, skur, surge protected, nie? Więc listwa generalnie przeciwprzepięciowa. Teraz kurwa przynajmniej jak mam te bolce podłączone pod uziemienie, kurwa, przynajmniej to coś będzie robiło, a nie tak jak z tym gównem. Kurwa, kto pomyślał? Ach, nie będę się denerwować, kurczę. Więc w ten sposób się zmienia gniazdko. Mam nadzieję, że rozwiałem wszystkie wątpliwości. Oczywiście zapraszam do zadawania pytań, jeżeli ktoś ma jakieś problemy, bardzo chętnie pomogę. Jak wspomniałem, jestem ekspertem w tej dziedzinie. Kurwa, mam nadzieję, że to nie pierda.